Cześć, dzień dobry Lecimy, jesteśmy na lotnisku w Bangkoku, Suvarnabhumi I lecimy do miejscowości Hatyai Jest to miejscowość jeszcze około 4 godziny drogi na południe od Phuket w stronę granicy z Malezji I lecimy na wesele tak więc będzie relacja jak wygląda tajskie wesele. No to do zobaczenia na miejscu. Z lotniska Hatia i udaliśmy się do miejscowości Songkla. I im bliżej byliśmy domu Panny Młodej, tym coraz bardziej krajobraz przypominał dżunglę. E, brat, zapytałem się brata Panny Młodej, czy można tutaj spotkać dziko chodzące słonie. Odpowiedział, że nie, ale, ale jest dużo węży i tygrysy. This one is what herb? My room. <laughs> <I don't know. laughs> you said just a moment ago. Polasuak. My chai that is uh, just when polasukes is right? Different hood, we put in, right? in <laughs> <account>. <laughs> Yeah, that's yeah. The name of this herb inside is uh, uh, same name with thailand I... oh. In uh um, in the tip to Thayas yeah. uh juice ah, so pego whiskey, uh, whiskey is Robin. Uh put in And this what is that? Uh it's made okay. from uh, lotus lotus and you will do what with that? Also alcohol? Yeah. Yeah but it's empty because uh, alcohol. alcohol alcohol's uh, lotus. <laughs> lotosu. But this will be vodka uh, or whiskey. Uh, Whiskey we have vodka no? Vodka and put in it will change to whiskey. Oh. Ah. No. their own ways. we own swoje sposoby. Zara's PM whisky. And... Yes. Fan mode of a pipjack pack. Okay. No no need, no need. No need. smells whisky. So what is inside? What? What is inside this? What you making this from? Oh. It's from uh, I, I hope. Hope. uh -huh. Herb, herb, Thai herb, Thai herb. how many percent this hook got? You think <laughs> forty, fifty? Uh, many more than fifty. T more than fifty? Yes. More than fifty percent with uh, what? percent Thai whiskey oh, whiskey. Bye. It's good, it's Oh. Ooh. It's good when uh, raining. Mm. You, did, you, didn't, you didn't drink anything after? didn't drink. Yes. Oh. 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 Cześć, jesteśmy w Hat Yai i impreza ślubna się za, właśnie zaczęła. To wam nie powiem co to jest, ale zaraz będziemy e, zaczynali imprezę whisky własnej produkcji. No. Na zagryzkę mamy krewetki gotowane w cukrze.

Zupa rybna, Teraz będziemy próbować. Tom sem, kwaśna i ostra. Zaraz spróbujemy rybę, jest naprawdę ostra. Mm. What's this jest? Fisch? Inside. Fish inside, what's the name? Panin. Panin panin, ryba panin a na coś słodkiego takie racuchy jakby ale w środku innej konstytencji, bo z cukru z drzewa z cukru z drzewa zwanego tanot sok z owoców sałalot i te wszystkie smaki, które tutaj są, to są takie z południa Po prostu jak tutaj na południu ludzie jedzą, w Tajlandii Sawalot po angielsku passion fruit i nie bez... Sawalot? Yes. I nie bez powodu ma nazwę passion Jest przepyszny Tutaj jest farma tych owoców Dlatego mają tu taki sok i rosną cały rok And another fruit. This time from Chiang Mai. It's totally uh, north of Thailand. Border. So, over 1000 km. Lam Jai. Tutaj mamy zupę z wieprzowinką w środku. Taka lekko-kwaskowana, coś jak nasza ogórkowa. Bym porównał. Tu jest wieprzowina w pieprzu. I suszona na zagryskę. E, wszystko rośnie. E, mam na myśli, jak przyjechaliśmy tutaj, był tylko namiot. Teraz już jest muzyka rozstawiona. E, powoli przygotowują jedzenie. Mięso przywieźli. I, i e, jutro ma przyjść kucharz i będzie gotował. A na razie tak tylko cała wszyscy po prostu przygotowują się do wesela jutrzejszego i taka mała impreza jest ta wieprzowina ponieważ pan młody jest z samej północy Tajlandii chiang mai a my jesteśmy na dalekim południu mamy mix w tym potraw które się podaje no i tu dostaliśmy teraz właśnie z chiang mai na wieprzowinę no, a w tle lokalna muzyka. A najlepiej to to wszystko smakowało, jak zmiksowałem wszystko na jednym talerzu. Mm, mi tak smakowało wtedy najbardziej. Ostatnio e, mam lekcję tajskiego dwa razy w tygodniu i pomaga mi to, żeby się samemu tam o coś zapytać, że chcę ryżu czy coś takiego. Takie podstawowe zwroty. Ale zaczynam się dogadywać. Jest 7.30 około, od 6.30 przyjechaliśmy tutaj a przed siódmą trwają przygotowania. To jest jeden z deser, z deserów ślubnych stick rice i takie słodkości z syropu kokosowego. Zjeżdżają się tutaj wszyscy do domu. No, tak symbolicznie żeby zrobić symboliczne przejście pana młodego do domu panny młodej, ponieważ pan młody jest z Chiang Mai. No to tak, tutaj symbolicznie do domu rodziny pani młodej i będziemy za niedługo zaczynać ceremonię. Przygotowania jakieś. Będę niósł dla pana młodego takie coś, co się nazywa Piti. Hanma. Hanma. Hanma? Ja. Hanma. Han Więc zaczyna się od firewerek. To znak, że zaczynamy. ตรวจสอบอุณหภูมินะ c d ไปขอควรังครับได้ได้นที่นี้ก่อนจะผ่านทางนีตั้งยงไงก่อนยไม่ถามเงนเยอะไม่องไม่ยยอมก็ได้โอเคเราไม่

นี่ใหม่ครับ

พิธีกรรมอะไรไม่รู้งงอยู่วันนี้ล่ะ้วคนนี้ทำอะไระไนะโดยทำตรงนี้อันนี้ป้าจ๊ะ เรเดียวตบเนี้่าแม่แม่ราจะไม่จ่ายเก้าขุนตาสาเียฝ่ายเางจะเค่หตาเฟาถึงคาไปถึงน้เไต้าขนไปคได้กวามที่จะบักตูตี๋โอ้ซาไต้โอ้ปตาไต้าอากลับละป้าตุ้มเมื้อเดียวารับรับร้ร้อน้าไต้เขาหนึ่ง

ชวม่กล้ามันสิงอันนาอนนาแม่กลงนนแม่กอง้าจะเอาจะทอไรตอนเกล้ป่านละองคนนตอนเจวมะนะาแม่กรองนเดี๋ยให้กล้าอยู่ได้ให้กล้าอยู่แลเล่นไปเตะใจ Ừ, không béo bột về này cũng được, ai cài ở bột đâu nhỉ anh? à, gì này?

ึกราบบกันทีอะไรย่ามันเง้เร็วี่ก็นีพอเมยกขึ้นอันนี้วากเลยกขึ้นไลกันยกขึ้นมาบออกคาหังตาก่างสา มือตายนี่กวัดตานห่เลัดมาเลยนี่กวัดคนนหนยเอา่งา้วเียกวัดได้เลิศะจึงมือตายนี่กวัดตานี่กัดได้เลิจึงช่องมือยุดไปนี่ต้องเอยุดช่องมือึงมักอาจาราเบียใส่ชมักอาจารยสชงเจอกจับ tay những người tay tôi tay tôi tay tôi tay

ต้งยังไม่เอาขึ้นมาตรงนี้กันลูกมืองโฟเม่ามาลูกมุ่งวเราตามดีนลูกเลูกว่าตะยังงั้นทำดีนึ่งแล้วมาดูดีทำดีลูกอันนี้โฟเม่แบ่งไาดาวไป้ลูกมาลูกทั้งหมดดีอันอย่างที่งั้นขึ้นไปดั้งบนหน่วยโฟโฟที่งั้น

i zasiedliśmy do jedzenia po weselu mamy jedzenie bardzo spokojne wieczorem już będzie impreza ale tu deser to jest krew z wątką. pieprzowina w Kerry. Te jajka są bardzo dobre. Zubka z wołowiną. To jest sos do jajek. Sos do jajek. Nażywa. Czosnek. Sprawdzony czosnek. I jeszcze zdjęcia z parą młodą. Stają. Jesteśmy w miejscowości Sąkla. A tam chodzą sobie dziko, małpy. A my idziemy po weselu, po jedzeniu, po ceremonii ślubnej, idziemy na plażę. A wieczorem wracamy znowu na imprezę. I wieczorem jesteśmy z powrotem, tym razem już impreza, pan młody może sobie już odetchnąć i jest wesele. Dziś już jest naprawdę impreza, pijemy sobie jadonga I jest i... Jedzenie jest bardzo dobre, ale trzeba się jedzenia tajskiego nauczyć jeść tej ostrości i no, jest pip wtedy, a już pić jeść ostre to naprawdę trzeba sobie wytrenować. W Tajlandii teraz mamy zimę i... Nie polecam przyjeżdżać w tych miesiącach od około połowy września, październik listopada. listopad Jeżeli chcecie przyjechać to liczy się z tym, że na plażach e, może Was spotkać codziennie deszcz taka pogoda bo... Go! One more time! One more time! Show of hands, a show this hand! Huh? Go. A! One more time! Wow. Pada dzisiaj cały dzień, jak nie w Tajlandii, bo jak pada, to często pada po prostu przez godzinę, ale tak intensywnie, że potem w tym okresie wrzesień do listopad są tutaj po wodzie, ale dzisiaj pada cały dzień, a my pod namiotem, o, jest jak, jak u nas wszyscy. Bawią się, nie ma tylko tańców, to jest jedyna różnica, u nas jest dużo tańcowania, a tutaj siedzimy i jest, jest git. Ogólnie to są bardzo ciekawi głównie mojego wyglądu. Tego, że nie mam włosów tutaj, tu mam włosy! Eee, że tutaj nie mam włosów, tutaj mam włosy. A bardzo, bardzo zawsze kolor oczu. Kolor oczu, skąd jestem, no, ogólnie, ogólnie młodzi, znają gdzieś tam już, no, jesteśmy na dalekim południu, gdzie ta turystyka jeszcze nie dotarła, ale znają z YouTube'a, ze wszystkiego, bardzo popularna jest tutaj ta pewna piosenka, tylko jedno w głowie mam ponieważ pewien e, producent w Chinach zainstalował ją w kaktusie i wszyscy ją tutaj znają tylko jedno w głowie mam tak więc to jest no, taki polski akcent tutaj e, dotarł nawet z YouTube'a a po prostu nikt nie widzi na żywo i głównie są zafascynowani tym e, tą odmiennością wyglądu tutaj mamy jadong. zagustowałem w Mamy pompeczkę do jadonga. Pan młody dzisiaj może się z nami bawić. Jest tego tyle, że obdzielono by dwa wesela. Prywatna, własna. Produkcja jest najlepsza i najzdrowsza. Ze Szczecina do Sąkla.